Dzień dobry, mili ludzie, w dłonie weźcie, jak zawsze, kubeczki ze swoim ulubionym napojem, usiądźcie wygodnie i posłuchajcie kolejnej części opowieści o tańcu z ogniem. A dziś opowiem pokrótce o tym, czy nazwa taniec z ogniem na pewno jest najbardziej właściwą, jakie są alternatywy i co właściwie z tego nazewnictwa wynika i co możemy z niego wywnioskować. Domyślna, w cudzysłowie, nazwa o tym, o czym rozmawiamy, czyli taniec z ogniem, potraktowana dosłownie oznaczałaby, że każda osoba występująca z płonącym rekwizytem na scenie powinna również tańczyć, czyli ruch powinien stanowić znaczącą część repertuaru oraz wartości artystycznej przedstawianej sztuki. Czy tak jest? Raczej nie. W mojej ocenie ta nazwa jest memem, jednak nie memem jako śmiesznym obrazkiem z internetu, czyli mem internetowy. Ta nazwa jest memem, czyli jednostką informacji kulturowej przekazywanej od jednej osoby do drugiej. I mem, podobnie jak gen, przekazywany może albo zmutować, przetrwać lub rozrosnąć się do takich rozmiarów, że jest znany powszechnie. I wydaje mi się, że w przypadku tańca z ogniem taki proces właśnie zaszedł. I mimo iż mamy inne nazwy, być może bardziej precyzyjnie oddające to zjawisko, to taniec z ogniem jest powszechnie używany, dlatego ja też tej nazwy używam. Natomiast chciałbym zaznaczyć, że w mojej ocenie nie ma nic złego, a przeciwnie, to bardzo dobrze, że posługujemy się znaczeniem chociaż nawet nie do końca precyzyjnym, to interpretowanym przez nas wspólnie bardzo konkretnie, bo chyba na tym polega komunikacja. Nie na doszukiwaniu się terminów technicznych, tylko na wybieraniu i używaniu terminów powszechnie jednoznacznych i powszechnie rozumianych, więc taniec z ogniem jest, jest w porządku nazwą, ale są inne. Drugą nazwą, z którą się spotykam czasem, jest teatr ognia i tutaj sprawa jest zdecydowanie bardziej poważna, bo teatr jest trudny. Posługiwanie się płonącymi rekwizytami w taki sposób, aby miało to odpowiednią wartość artystyczną i można było zaprezentować to publiczności, jest trudne. I teraz mamy dwie trudne dziedziny, zupełnie od siebie odmienne, które należy połączyć w zgrabną całość i sprzedać to ludziom. I tutaj następuje kilka problemów. Po pierwsze, światło. To znaczy, aktor grający mimiką powinien być w odpowiedni sposób oświetlony lub doświetlony, żeby to, co chce przekazać, było czytelne. W przypadku posługiwania się tymi rekwizytami ogniowymi No, ten ogień bardzo szybko zmienia swoje położenie lub wolno, ale nie jest do końca przewidywalny, na przykład z uwagi na wiatr, który może się pojawić i który może poruszać płomieniami. Druga rzecz jest taka, że jeżeli taniec z ogniem ma zostać zaprezentowany publiczności, to najprawdopodobniej zamawiający chciałby, aby wywołało to określony efekt. I najczęściej ten efekt wywołuje taniec z ogniem lub teatr ognia wykonywany w półmroku lub w ciemności. No i tutaj ten temat światła jest jeszcze bardziej problematyczny. Kolejną rzeczą jest nagłośnienie. Ogień, który się szybko porusza na rekwizytach, jest dość głośny. Jeżeli aktor chciałby mówić, nie wiem, trzeba by chyba zastosować jakieś inteligentne systemy odszumiania, oddzielania tego ognia od mowy, bo inaczej brzmiałoby to mniej więcej tak. Czyli mało czytelnie. A więc aktor nie do końca mógłby zaprezentować treść tego, co chciałby przekazać przy pomocy mimiki, mimiki twarzy, czy też przy użyciu głosu. Zostaje oczywiście mowa ciała, jednak tutaj mowa ciała będzie zakłócona, co jakiś czas przynajmniej, przez rekwizyt, bo oddanie emocji, na przykład gniewu, oczywiście można to zrobić przy pomocy szerokich, zamaszystych ruchów, ale czy będzie to dokładnie tak precyzyjne i czy gniew zawsze jest tak intensywny? Nie zawsze. On się różnie stopniuje, oczywiście. A więc te rekwizyty w mojej ocenie w przypadku teatru trochę by przeszkadzały. I niestety z uwagi na te liczne ograniczenia techniczne, sprzętowe i umiejętności, bo połączenie, tak jak mówiłem, tych dwóch dziedzin jest bardzo trudne, sprawiają, że najczęściej teatr ognia, w tym znaczeniu właśnie, czyli teatr i ogień, to spotkanie dwóch grup ubranych ludzi, jednych na czarno, drugich na biało i dobro walczy ze złem. Czyli tutaj nie mamy jakiejś mimiki, konkretnej historii, tylko bardzo uproszczony schemat. Po co to robić? Trudno powiedzieć. I tak jak spotkałem się kilka razy z dobrym lub naprawdę fenomenalnym wykonaniem tańca z ogniem, tak jeszcze nigdy nie widziałem co najmniej dobrego pokazu teatru ognia. Być może coś mi ominęło, im więcej doświadczeń, tym lepiej, no ale tak jak mówię, na ten moment tego nie widziałem. Kolejną nazwą, dość dobrze oddającą charakter zjawiska, jest fireshow, czyli ogień i pokaz. Faktycznie artysta wychodząc na scenę prezentuje swoje umiejętności. Tutaj jest ważne to zdanie. Artysta wychodząc na scenę, do czego niedługo wrócę.
Robi coś, co ma zaimponować jego odbiorcom. Wykonuje techniki, które są nie do pomyślenia. Niesamowicie wysokie rzuty kijem, szybkie techniki na pojkach lub przeciwnie, bardzo wolne, precyzyjne. Ogień dotyka ciała, dzieje się bardzo dużo i faktycznie jest to show. Tym bardziej, że do tego ognia można dodać też, tak jak wspominałem w innym odcinku, pirotechnikę. A pirotechnika, no myślę, że słusznie, bardzo silnie kojarzy się właśnie z czymś, co można nazwać show. I ta nazwa jest w porządku z tej perspektywy. Natomiast nie jest w porządku z perspektywy osoby, która na przykład trenuje, ale się nie pokazuje, bo ona nie robi tego show, czy trenuje fireshow. Teoretycznie jest to zrozumiałe, nieco mniej. Do tego dochodzi jeszcze kwestia tego, że termin ten może wykluczyć część nieanglojęzycznych osób, mimo iż powszechnie wydawałoby się, że te słowa są popularne, to oczywiście niektóre osoby mogą mieć z nimi problem i to jest zupełnie zrozumiałe. Dlatego ta nazwa ma swoje plusy, minusy. Mi się podoba, bo dobrze oddaje charakter zjawiska na scenie. Poza sceną mamy kilka określeń. Szerszych i węższych. Takim węższym określeniem, dość precyzyjnym, ale chyba takim, które się nie przyjmie z uwagi na swoją szpetność, to jest manipulacja obiektami. Bo faktycznie obracamy tymi obiektami, manipulujemy nimi w przestrzeni, w jakiś sposób je układają w stosunku do naszego ciała lub na naszym ciele. I tutaj nie mam nic do zarzucenia. Zachodzi poprawny jest element manipulacji, jest też obiekt, wszystko się zgadza, tylko brzmi to jakoś tak nieprzyjemnie. A może tylko mi tak się wydaje. Taką kategorią bardziej zbiorczą jest kuglarstwo. Kuglarstwo rozpowszechniło się jako pojęcie zawierające w sobie żonglerkę, różnego rodzaju iluzje, jak również taniec z ogniem, fireshow, teatr ognia. Tutaj już, ponieważ wyjaśniłem dlaczego, to będę czasem używał zamiennie, w zależności od tego, co mi do głowy przyjdzie. Tylko to kuglarstwo też dość negatywnie się jednak kojarzy. Kuglarzyć, trochę oszukiwać, kuglarz. Ktoś, kto chce mnie po prostu oszukać. I to nie do końca pasuje. Plus nie jest to słowo, jest to archaizm, więc jest to słowo, które miało swój czas, ale on trochę przeminął. Jednak w środowisku występuje dosyć powszechnie. Więc to kuglarstwo jest takie mocno zbiorcze, ale też sprawia to, że jest mało precyzyjne. Uprawiać kuglarstwo można uprawiać żonglerkę w zakresie tego kuglarstwa. Podobnie zresztą jak z manipulacją przedmiotami. Dlatego przechodzimy do kolejnej kategorii, czyli do określeń bardzo precyzyjnych. Takim bardzo precyzyjnym określeniem będzie na przykład kręcenie kijami. Kiedyś zrobiłem ankietę i wyszło faktycznie, że kijami się kręci, a nie macha, więc kręcenie kijami.
Ale jakimi kijami? Bo tutaj ta gradacja specjalizacji może być dosyć głęboka faktycznie. Jednak kręcenie kijami już dość dobrze oddaje charakter zjawiska. Kręcę kijem lub kijami. Okej, można, myślę, że można to zaakceptować. Natomiast kręcenie kijami może składać się z, z różnych elementów, bo może być to na przykład w zakresie sztuk walki, czyli na przykład wykonywanie kata, ruchów niekoniecznie mających pokonać przeciwnika, ale zaprezentować określony poziom umiejętności, dyscyplinę, skupienie, precyzję. Może być to na przykład część freestylu, czyli takiego kata pozbawionego tego elementu właśnie zupełnie oddzielonego od sztuk walki, a prezentującymi same umiejętności oraz techniki na przykład z uwagi na systematykę danej sztuki walki niedopuszczalne, na przykład niedopuszczalne chwyty. W przypadku kręcenia mieczem może być to na przykład taki chwyt jak do rozbijaka do, do lodu. Jest to chwyt nieskuteczny w walce mieczem, o czym wielokrotnie wiele osób mówiło, a mimo wszystko wygląda naprawdę nieźle, więc jest stosowany w sztukach tych, w manipulacji przedmiotami. I chyba to, to są takie określenia dobre. Natomiast one też są złe w tym kontekście, że mogą być nieczytelne, tak? Robię freestyle kijami. Co robisz? I tu jest ten, ten problem. Dlatego należy dobrać takie określenie, jeżeli chcemy się z kimś skomunikować, przekazać, żeby było powszechnie zrozumiałe, jednoznaczne, niewykluczające, ale dostatecznie precyzyjne, a więc to jest naprawdę ekwilibrystyka lingwistyczna. Jest to bardzo trudne. I warto nadmienić jeszcze jedno określenie, które raczej w świecie zachodu jest używane, czyli flow arts. Sztuka nurtu, sztuka płynięcia. Same to flow, czyli ten nurt, tak, tak przynajmniej z takim tłumaczeniem najczęściej się spotykałem, jest to stan, w którym odpowiednio wysoki poziom trudności spotyka odpowiednio wysoki poziom umiejętności, co sprawia, że musimy być maksymalnie zaangażowani w dane działanie, bo inaczej ono po prostu nie wyjdzie. Wiecie, ludzie mają czasem wtedy takie specjalne mimiki, ta twarz koncentracji, kiedy naprawdę nasz, nasza perspektywa mocno się zawęża, kiedy robimy kulkę z papieru i chcemy rzucić do kosza, to ten flow trwa przez ułamek sekundy. Oczywiście to nie do końca tak jest, bo żeby osiągnąć flow w jakiejś dziedzinie, to trzeba ją trenować. Ale flow jest całkiem dobrze przebadanym zjawiskiem, ma całkiem bogatą literaturę i faktycznie ten flow mi się najbardziej podoba, ten nurt, ponieważ wiem, że wiele osób po prostu go odczuwa.
Na to odczucie składa się między innymi takie zatracenie się trochę w tym działaniu, w takim sensie, że nie interesujemy się, co będzie w przyszłości i w przeszłości, bo ten, ta teraźniejszość jest taka angażująca, że nie można się od niej odkleić. Trochę zaburzenie poczucia czasu, bo jeżeli wykonujemy bardzo złożoną technikę, która składa się z bardzo wielu elementów, z balansu ciałem, z odpowiedniej amortyzacji przy pomocy nóg, rąk, odpowiedniego umieszczenia w świecie swojej perspektywy, bo pole widzenia mamy ograniczone, a rekwizyty mogą się pojawiać w różnych miejscach. Tych zadań jest mnóstwo, a na przykład wszystkie te parametry musimy skonstruować tak, żeby wykonać trik trwający lub ruch, ruch trwający dwie dziesiąte sekundy. No to, to wymaga zmiany perspektywy. Dlatego też ten flow mi się podoba, bo on tutaj nie wymaga czy tańca, czy teatru, nie wymaga też ognia, który oczywiście jest dodatkiem. Można ćwiczyć przez całe lata, nigdy nie posługiwać się ogniem i nie ma w tym absolutnie nic złego. Po prostu jest to określone działanie. Także podsumowując, mamy tych nazw kilka. Taniec z ogniem rzadko się zdarza, ale się zdarza. Oczywiście cały czas mówię ze swojej perspektywy. Teatr ognia nigdy nie widziałem dobrego teatru ognia. Natomiast widziałem teatry ognia, gdzie na pewno artyści bardzo się starali, natomiast sam efekt myślę, że nie odzwierciedlał wkładu ich i, i zaangażowania tych artystów. Mamy fireshow, czyli show z ogniem, dobra nazwa na to, co dzieje się na scenie. Mamy manipulację obiektami, zbiorczą kategorię, dość dobrze opisującą, uważam, to, co robimy z tymi obiektami. Mamy w końcu kuglarstwo, czyli trochę niszową nazwę, ale dla ludzi ze środowiska żonglerskiego, fireshowowego, zrozumiałą i jednoznaczną. Mamy w końcu ten flow, czyli nurt, będący dosyć szeroką kategorią, ale dobrze oddającą stan wewnętrzny osoby bardzo zaangażowanej w wykonywanie tych ćwiczeń. I dzisiaj było tak może trochę bardziej chaotycznie, ale może za to trochę bardziej płynnie, może trochę bardziej z flow. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję Wam za wysłuchanie i do zobaczenia. Cześć.